Czy kiedykolwiek usłyszałeś, że trening siłowy sprawia, że stajesz się sztywny i tracisz swoją cenną mobilność? A może ktoś na siłowni ci kiedyś powiedział, że poprzez dźwiganie klamotów skrócisz swoje mięśnie? I dzisiaj rozwiejemy ten mit i pokażę Ci, jak naprawdę działa trening siłowy na Twoje zakresy ruchu. I czy trening siłowy faktycznie skraca zakresy ruchu? Nie, jeśli wykonujesz go poprawnie. Mit o sztywnieniu od ciężarów wynika z kilku popularnych błędów. Czyli pierwszy błąd, zbyt duże ciężary kosztem techniki. Ludzie ograniczają zakres ruchu, żeby podnieść więcej, zamiast skupić się na pełnym zakresie ruchu. I najczęściej to możesz zobaczyć na przykład na przysiadach, takie ćwierć przysiady, albo na wyciskaniu na ławce, zamiast ktoś robić pełnię, dotknąć się bez odbijania sztangą klatki, to po prostu robią takie ćwierć ruchy w górnych zakresach ruchu i później się dziwią, że nie mają takiej pełnej funkcjonalności, bo jak mają mieć pełną funkcjonalność w cięższych ruchach w stawach, skoro oni w ogóle do tych ruchów nie dochodzą. Druga sprawa to brak mobilności w planie treningowym. I nawet nie chodzi o to, żeby mieć stricte jakiś oddzielny dzień treningowy, ale wystarczy nawet dobra rozgrzewka, w którym jest jakieś rozciąganie dynamiczne, krótkie rozciąganie statyczne, ćwiczenia mobility i jakby nie masz czegoś takiego w swojej rozgrzewce na przykład, albo w ciągu dnia, nie wiem, w trakcie przerw od pracy, więc nie dziw się po prostu, że ruchomość spada, bo jakby ruch to zdrowie, trzeba się ruszać, chociaż w minimalnym stopniu. I trzecia sprawa to nierównomierna siła mięśniowa. Jeśli trenujesz jedynie, jedynie wybrane grupy mięśniowe, na przykład klatę, a inne zaniedbujesz, na przykład plecy, to ciało kompensuje to ograniczenie zakresem ruchu. Czyli masz słabe plecy, zbyt silną klatę, to może się to odbić na twojej posturze, na twoich mięśniach po prostu, że będą wszystkie skrócone. Albo na przykład jak masz słabe dwójki, to trudno się dziwić, że one się spinają. To jest po prostu taki mechanizm, który je broni przed uszkodzeniem. Więc prawda jest taka, że dobrze zaplanowany trening siłowy nie tylko nie skraca zakresów ruchu, ale wręcz je poprawia. Więc jak w ogóle trening siłowy poprawia zakresy ruchu? Pełny zakres ruchu w ćwiczeniach to najlepsza droga do zachowania mobilności i elastyczności. Oto dlaczego. Ekscentryczna faza ruchu zwiększa elastyczność. Powolne opuszczanie ciężaru, na przykład w przysiadzie powolne zejście w dół, pozwala mięśniom lepiej adaptować się do większego zakresu ruchu, więc przysiady na przykład warto robić głęboko. Jeżeli nie masz takich predyspozycji genetycznych, czyli dobrej mobilności w stawach skokowych, wtedy sobie dajesz talerze pod pięty i masz nagle głęboki magicznie przysiad. Większa siła równa się większa kontrola. Silniejsze mięśnie stabilizują stawy, co pozwala na płynniejszy i bezpieczniejszy ruch. Dlatego niepomijanie tej fazy na przykład w wyciskaniu, w rozciągnięciu, to jest dobry ruch, a z kolei pomijanie tej fazy to będzie zły ruch, ponieważ nie będziesz silny w tej fazie, gdzie mięśnie są zazwyczaj najsłabsze, Stabilizacja stawu będzie słaba i po prostu będziesz mógł przez to nabyć się jakiegoś urazu. I po co? Do tego dochodzi nam redukcja ryzyka kontuzji. Poprawa zakresu ruchu i siły zmniejsza ryzyko urazów wynikających z ograniczonej mobilności. No dobrze, a więc jak w ogóle trenować, aby nie tracić zakresu ruchu? To bardzo proste. Ćwicz w pełnym zakresie ruchu. Jeśli robisz przysiady, to schodź jak najniżej ci ciało pozwala, zachowując dobrą oczywiście formę. Jeżeli wyciskasz, nie ograniczaj ruchu do połowy. Jeżeli się podciągasz, to nie rób tylko takiego ruchu, tylko wypuszczaj te łopatki na maksa do góry. Generalnie zależy też, jakie masz cele, bo w nie każdych ćwiczeniach pełny zakres ruchu jest ok, ale jeżeli chcesz ćwiczyć sprawnościowo i twoim głównym celem jest sprawność, to powinieneś koniecznie trenować w pełnym zakresie ruchu. Druga sprawa to po prostu dodaj ćwiczenia mobilizujące, na przykład dynamiczne rozciąganie, praca nad mobilnością najważniejszych stawów, czyli stawów biodrowych, stawów skokowych i odcinka piersiowego kręgosłupa powinna być częścią Twojego planu i jak nie chcesz oddzielnego dnia treningowego pod te mobility, to chociaż dodaj chwilę do rozgrzewki. A z kolei ostatnio też popularne pod mobility jest takie animal flow i to jest taka rutyna mobility, gdzie po prostu robisz takie pozy w ciężkich zakresach ruchu i oczywiście możesz też wdrożyć pod mobility konkretne ćwiczenia. Masz sztywne przywodziciele, to rób przysiady kozackie. Masz słabe dwójki, to rób S D L albo żurawie. I to jest takie proste. A może masz pospinane czwórki, no to wtedy rób odwrócone żurawie, czyli reverse nordic. To jest takie proste. I nie zapominaj też o tej równowadze mięśniowej, czyli po prostu trenuj całe ciało holistycznie, ja to zawsze będę mówił. Więc jeśli rozwijasz jedną partię ciała, to zadbaj o jej antagonistów. Na przykład klatka piersiowa, to trenuj równomiernie plecy. Przód uda, to trenuj równomiernie tył uda. Przód barku, to zadbaj też o tył barku. Więc podsumowując, źle wykonany trening po pierwsze może ograniczyć ruchomość, ale dobrze zaplanowany może ją nawet poprawiać. Pełny zakres ruchu i kontrola ekscentryczna to klucz do elastyczności, szczególnie jeśli Twoim celem jest sprawność i regularna mobilność i równomierny rozwój mięśni, gdzie trenujesz każdą partię mięśniową, nie pomijasz tych wy-, wybranych przez Ciebie, gwarantują zachowanie sprawności. Więc jeśli do tej pory unikałeś pełnych zakresów ruchu lub nie dbałeś o swoją mobilność, no to czas to zmienić, bo nikt z nas na starość nie chce być zakuty jak beton i obolały. Więc trenuj mądrze, spójrz trochę daleko dystansowo, bo skoro ja w tak młodym wieku potrafię wyjść tak daleko w perspektywę i jakby dbać już teraz o swoją mobilność, żeby na starość nie narzekać, to myślę, że nieważne w jakim kto jest wieku, każdy może dojść do takiej refleksji. Więc trenuj mądrze, a twoje ciało w przyszłości odwdzięczy ci się lepszym zdrowiem i lepszą sprawnością. No, więc to by było na tyle z mojej strony. Jeśli potrzebujesz pomocy przy ułożeniu konkre-, solidnego planu pod twoje potrzeby, to aplikuj w pierwszym linku w opisie. A jeśli uważasz, że materiał był wartościowy, to koniecznie zostaw komentarz, podziel się swoimi przemyśleniami. A jeżeli słuchasz na Spotify'u, to zostaw pięć gwiazdeczek, udostępnij na Instastory, a ja się żegnam. Do następnego.